Dobra, jakby się coś działo po drodze, telefon do mnie.
W sobotę 19 lipca z wadowickiego Dzwonka wystartował już po raz szósty wyścig kolarski Małopolska 500. Głównym organizatorem imprezy był klub sportowy Aquila Wadowice i Peleton Wadowice, a głównym partnerem wydarzenia było województwo małopolskie.
A z nami Artur Bryski. Panie Arturze, poranek o tej porze to taka trochę, bym powiedział, no mordercza godzina do wstawania i wsiadania na rower.
8 godzina to jest najlepsza godzina na wstawanie na rower, bo temperatura jeszcze nie doskwiera, człowiek jest wypoczęty, po śniadaniu można ruszać w trasę.
Temperatura nie doskwiera, a jakie są prognozy pogody na dzisiejszy dzień i dzisiejszą noc?
Prognozy są takie: przez dzień 22 do 24 stopni, w nocy w granicach 17-15. Ma być troszkę pochmurnie, ale bez deszczu.
Pierwszy odcinek na łeb na szyję w dół, ale potem 2 km płasko i zbocze Jaroszowickie Góry. Czy to nie jest znęcanie się nad zawodnikami?
No można powiedzieć, że to... No nie chcę tego przyznawać. <laughs>
Łatwo nie...
No, musi być początek taki, żeby ludzie zapamiętali.
No przypuszczam, że zapamiętają. Był taki już jeden przypadek w historii waszego wyścigu. Proszę mi powiedzieć, bo startujecie dzisiaj w dwóch grupach, prawda? Teraz ci wyczynowcy, 400 km.
Tak, teraz jedzie długi dystans, 400 km, a jutro rano króciutki dystans. Także jutro też duża, duża ekipa będzie tutaj na starcie.
Króciutki dystans, czyli?
75.
Choć w tym roku dystans skrócono do 400 metrów, to skala trudności wcale nie była mniejsza, a przewyższenie wynosiło ponad 4000 metrów. Na starcie oprócz wielu znakomitych zawodników była też jedyna kobieta, Agnieszka Smaza. Jeszcze przed startem wyścigu puchar dla najlepszego zawodnika poprzedniego sezonu wręczył prezes klubu Aquila Wadowice Andrzej Kramarczyk. Puchar otrzymał oczywiście pan Paweł Chwała.
Sezonu.
No, dziękuję bardzo.
Dziękujemy za współpracę.
W ogóle gratuluję.
Czyli już nie musisz jechać dzisiaj, bo już masz puchar.
Przejadę się dla czystej przyjemności.
Sygnał do startu dał prezes klubu Peleton Wadowice Artur Bryski.
Gotowi? Jedziemy.
Po kamieniach.
Trasa wyścigu prowadziła przez Jaroszowice, Zaporę w Świnnej Porębie i dalej przez Krynicę, Niepołomice. Najszybciej trasę pokonał Paweł Chwała w czasie 16 godzin 12 minut. Drugi był Roman Rycerz, a trzeci Tomasz Gawor. Agnieszka Smaza morderczą trasę pokonała w 21 godzin. Również w sobotę zorganizowano wspinaczkę na dzwonek. W tym morderczym wyścigu zwyciężył Rafał Widera, drugi był Paweł Chwała, a trzeci Bartek Byrski.